Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Marek Jakubiak, kandydat Prawa i Sprawiedliwości na posła do Sejmu z listy warszawskiej, związany z Kukiz 15.
<laughs> Nie, nie, nie.
A według Twittera jest pan związany z Kukiz 15, więc celowo tak mówię, żeby pana sprawdzić.
Nie kandydat Prawa i Sprawiedliwości.
Pan jest tam określony u siebie na koncie jako sekretarz generalny Kukiz 15. To proszę to wyjaśnić.
Tak jest. Tak jest. Jestem kandydatem Kukiz 15 z list Zjednoczonej Prawicy.
To jest pan związany z Kukiz 15.
No jestem.
No właśnie, to powiedziałem przed chwilą, a pan zaprzeczył.
Nie, no, ja nie jestem kandydatem Prawa i Sprawiedliwości. Ja jestem kandydatem Kukiz 15 z list Prawa i Sprawiedliwości.
No, to tak już zupełnie precyzyjnie.
Dobra, dobra.
Jak pan się odnajduje w takim razie z politykami Prawa i Sprawiedliwości na jednej liście? Też jak pan szacuje swoje szanse, jak panu idzie kampania w Warszawie?
Kampania jest, powiem, trochę dziwna w Warszawie, dlatego że wiadomo, że Warszawa jest Platformy Obywatelskiej i tak naprawdę nie mamy miejsc nawet, gdzie wieszać swoje banery. Widać wyraźnie, że tam, gdzie je można wieszać, to są już zajęte przez Platformę Obywatelską tylko i wyłącznie. Tak więc ciekawie, ale mamy ulotki. Ja powiem, że staram się, aby mieszkańcy Warszawy dowiedzieli się, że ja startuję z 8. miejsca, jestem warszawiakiem i od ładnych kilkudziesięciu lat, już nie będę sobie wypominał. I to jest chyba najlepsza kampania wyborcza, bowiem moim miejscem na świecie jest Warszawa i tutaj dziesiątki tysięcy ludzi, którzy mnie na linii swojego życia spotykali, z pewnością oddadzą na mnie głos i na to bardzo liczę.
Ale tak pan myśli, że Platforma Obywatelska może zmiażdżyć Prawo i Sprawiedliwość w Warszawie? No to jest specyfika też wyborców tego miasta, też Patryk Jaki, który kandydował 5 lat temu w wyborach prezydenckich w Warszawie, powiedział, że Prawo i Sprawiedliwość no nigdy w Warszawie nie wygra, więc zastanawiam się, jak to z pana punktu widzenia wygląda.
Nie sądzę, dlatego że nigdy to jest, powiedzmy sobie szczerze, za duże określenie. Warszawa jest specyficznym miejscem, dlatego że tu jest bardzo dużo przyjezdnych. Natomiast warszawiaków jest około 500-600 tysięcy i chodzi o to, żeby warszawiacy po prostu zwyczajnie zagłosowali, a w dużej części oni są prawicowcami, więc ja nie kategoryzowałbym w ten sposób, że Warszawa nie jest do odbicia. Warszawa, jak każde duże miasto, aglomeracja miejska, stolica Rzeczypospolitej, zmieni kiedyś nadzór, bo taki jest bieg biologiczny, że tak powiem. No, powinni rządzić raz jedni, a raz drudzy dla czystości sprawy. Obawiam się, że jeżeli chodzi o Warszawę, to Warszawa poprzez to, że zarządzana jest przez ładnych kilkanaście lat przez Platformę Obywatelską, może pokazać niejedną niespodziankę. Wystarczy powiedzieć, że za śmieci płaciliśmy znacznie więcej, dlatego że trzeba było prowizję oddawać wiceprezydentom.
A z drugiej strony prezydent Rafał Trzaskowski w skali całego kraju cieszy się największym zaufaniem wyborców, więc może jest pozytywnie oceniany za to, że jest jakim prezydentem Warszawy. No i właśnie, czy Rafał Trzaskowski może zostać kandydatem na premiera? Też jego wyborcy opozycji wskazują jako najlepszego kandydata na premiera opozycji.
Ja rozmawiałem w dniu wczorajszym z jednym z burmistrzów Warszawy, który jest od kilkunastu lat burmistrzem, chyba nawet kilkudziesięciu, i powiedział, że tak złego prezydenta Warszawy nie mieliśmy w historii Warszawy w ogóle. Rafał Trzaskowski faktycznie mieni się politykiem polskim, a Warszawa to jest miejsce przetrwania dla niego, takiego spokojnego, bo ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, żeby nie współpracować z własnymi radnymi. Po prostu Rafał Trzaskowski widać wyraźnie nawet po inwestycjach warszawskich, że nie panuje nad tym wszystkim. To, co zrobiono z Mokotowem w tej chwili, w jaki sposób mieszkańcy Mokotowa do pracy jeżdżą, chcą żyć po prostu. Ze wszystkich stron zostali rozkopani. Wydaje mi się, że ja nie widzę tutaj jakiejś organizacji w Warszawie, choćby ruchu drogowego. To jest po prostu karygodne, co to się dzieje dzisiaj.
Odbywają się debaty między kandydatami?
Między kandydatami, którymi? Opozycji i?
W Warszawie, tak. Platformy z kandydatami Prawa i Sprawiedliwości, czy kandydatami na listach Prawa i Sprawiedliwości.
Z tego co wiem, jedynka Prawa i Sprawiedliwości, pan profesor, ojej, przepraszam, za rano tweet jest. <laughs> Pan profesor Gliński wyzwał na pojedynek Donalda Tuska, ale ten milczy. Jedynki powinny ze sobą rozmawiać, jeżeli jest potrzeba rozmawiania pomiędzy kandydatami, no to lista Prawa i Sprawiedliwości jest absolutnie przygotowana na to.
Mhm. No ale tak z drugiej strony, wie pan, Jarosław Kaczyński też odmawiał debaty z Donaldem Tuskiem, kiedy jeszcze nie wiadomo było, czy Jarosław Kaczyński będzie kandydował z Warszawy, czy ze Świętokrzyskiego. Myśmy również jako Wirtualna Polska, ale też nie my, nie tylko my, jak zakładam, zapraszaliśmy Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego jako tych liderów partyjnych, którzy powinni ze sobą stanąć do debaty i przekonywać Polaków. No Jarosław Kaczyński, czy też Komitet Prawa i Sprawiedliwości takiej rozmowy odmawiał. Dlaczego tak się dzieje?
To by trzeba zapytać pana Jarosława Kaczyńskiego. Ja myślę, że tutaj taki Pamięta pan, kiedyś popis miał być i od tamtego momentu coś się takiego stało, że Jarosław Kaczyński i pan Donald Tusk no, mają przysłowiową kosę między sobą, więc
No mają kosę, ale Donald Tusk chce rozmawiać z Jarosławem Kaczyńskim, a Jarosław Kaczyński ignoruje nawet nie tyle Donalda Tuska, co wydaje się, że znaczną część wyborców, na przykład widzów, czy słuchaczy, czy czytelników portali internetowych.
tak, nie, Donald Tusk najczęściej robi to, co wie, że nie zostanie zrobione. I jeżeli mówi o debacie z Jarosławem Kaczyńskim, to ma przekonanie i pewność, że Jarosław Kaczyński tego nie podejmie, tej rękawicy.
Może się boi.
Kto? To, przepraszam,
Prezes przewodniczącego Platformy.
to Tusk chodzi z 6 ochroniarzami, <laughs> a nie Kaczyński.
No a Jarosław Kaczyński chyba z jeszcze większą liczbą, wie pan.
Tu nie ma mowy o żadnym strachu. Natomiast powiem, że przepraszam bardzo, jeżeli Tusk chce, przewodniczący Rady Europejskiej były debatować w Polsce, to i Mateusz Morawiecki premier, a przecież Donald Tusk chce być premierem, i profesor Gliński jako jedynka. Proszę bardzo, możemy tutaj debatować, możemy zaprosić nawet wszystkie media możemy zaprosić. O ile pamiętam, Telewizja Polska taką debatę organizowała i Donald Tusk po prostu nie przyszedł. Jeżeli on jest taki odważny, to on nie powinien bać się chyba debaty z kimkolwiek, a tym bardziej z profesorem Glińskim czy z Mateuszem Morawieckim, premierem Polski.
No ale Mateusz Morawiecki mówi, że chce rozmawiać z Manfredem Weberem. Też my wczoraj organizowaliśmy debatę kobiet w Wirtualnej Polsce. Stawiły się wszystkie komitety, przedstawicielki wszystkich komitetów, tylko nie Komitet Prawa i Sprawiedliwości. To jest taka dziwna taktyka, bo ja z pana goszczę w studiu i bardzo mi miło, że pan przyjął zaproszenie. Rozmawiamy w spokojny, kulturalny sposób. No ale pana chyba koledzy z listy Prawa i Sprawiedliwości, chyba mogę tak to powiedzieć, nie są tak skorzy do przychodzenia do mediów, do stawania w szranki z rywalami z innych partii. Czym to jest podyktowane? No, strachem, ignorowaniem wyborców, taką niechęcią?
Nie mam pojęcia, panie redaktorze. No, to jest tak, że to jest siła złego na jednego, tak to się mówi, bo wtedy wszyscy kandydaci są przeciwko jednemu kandydatowi. Być może to jest tak, że mało wesołe są debaty, w których na przykład 5 pań atakuje jedną panią.
No ale nie, no ale wczoraj było zupełnie spokojnie, ale panie kandydacie, panie były pośle, przecież w 2015 roku to Platforma była atakowana.
Bo nie było,
To takie wilcze prawo opozycji.
Platforma i PSL, dlatego że PSL przecież był koalicjantem. Tutaj było rozwodnienie tego wszystkiego i nie było tyle ugrupowań. Natomiast dzisiaj jest, tak jak mówię, no, siła złego. Na jednego, tak to się mówi. Natomiast i to jest jakiś kłopot pewnie z obsadzaniem takich debat. No, myślę tak, że następuje, co by to mi się nie podoba, ale jednak następuje polaryzacja w myśl definicji binarności świata. Ta polaryzacja polityczna w Polsce zaczyna mieć miejsce i tak naprawdę te małe ugrupowania, które chcą za wszelką cenę zaistnieć na scenie politycznej, Po prostu no, chcą dopiec zawsze Prawu i Sprawiedliwości. No a wiadomo, że nie podpada tylko ten, kto nic nie robi, a że tutaj widzimy działania na różnych płaszczyznach Prawa i Sprawiedliwości od 8 lat, to te kuksańce łatwo polityczne wymierzać. Prawo i Sprawiedliwość po 8 latach ma wybitnie wysokie notowania, ponieważ po 8 latach rządzenia ogólnie powinni mieć znacznie mniejsze, to znaczy, że tych błędów mniej robią niż poprzednie władze.
Mhm. Pan wytykał często w przeszłości błędy Prawu i Sprawiedliwości, rządom tej partii.
Tak.
Mówił pan, że PiS to nie prawica, że bardziej lecą socjalizmem niż prawicą. Tak się przyglądam z pewnego rodzaju zdumieniem, tak pan mówił, gdzie jest ich ta prawicowość i że mówił pan, że w większości rzeczy się z PiS-em nie zgadza. No, mówił też, porównywał pan rządy Prawa i Sprawiedliwości, czy też zachowania liderów do zachowań Gierka. Na przykład gospodarskie wizyty, komentował pan, nawet świnie były wyczyszczone. To samo się dzisiaj dzieje, po zakładach pracy zapowiadają, jeżdżą, to nie tędy droga. Nie chcę też cytować dokładnych wypowiedzi, ja mam tu je wypisane z konkretnymi datami, z miejscami redakcji, w których pan to mówił. No, pan bardzo krytycznie do rządów Prawa i Sprawiedliwości swego czasu w różnych sprawach podchodził. Co się zmieniło? Że pan tak pokochał Prawo i Sprawiedliwość?
Widzi pan, a w Kukiz 15 byłem uznawany za największego pisowca na świecie. I to jest właśnie polityka polegająca na tym, że naprawdę mnie irytują takie sytuacje, kiedy faktycznie z gospodarskimi wizytami się jeździ po gospodarstwach rolnych, bo to mi się przypominają mi się czasy, których pan pamiętać nie może. Natomiast prawda jest taka, że były czasy, kiedy mi się nie podobało to, co PiS robi. Na przykład nie podobało mi się bardzo, a dzisiaj zbieramy tego efekty, kiedy Prawo i Sprawiedliwość oddaliło się znacząco od ustawy o IPN-ie, którą Solidarna Polska wraz z Kukiz 15 starały się za wszelką cenę wprowadzić, to znaczy ochronę dobrego imienia Rzeczypospolitej. To jest jeden z tych powodów, który mnie rozsierdzał wręcz nawet. Ja zawsze byłem zdania i będę dalej tego zdania i moja rola na listach Prawa i Sprawiedliwości jest taka, żeby przypominać zawsze, że przedsiębiorczość, że przedsiębiorcy, że kapitalizm nie jest taki krwiożerczy, że czasy się zmieniają, a jednak ludzie muszą pracować. I to nie dlatego, że przyjemnie musi być, tylko dlatego, że trzeba się utrzymać i utrzymać całą rodzinę i rozwijać się przede wszystkim, własne dzieci i tak dalej, i tak dalej. Więc uzyskałem taką deklarację, że Prawo i Sprawiedliwość w tej kadencji będzie swoją energię poświęcało na usprawnienie życia przedsiębiorczości i będą szli w kierunku państwa republikańskiego, a więc dobrze zorganizowanego państwa, które będzie widziało i obywatela prowadzącego przedsiębiorczość. I to, powiem, mnie cieszy i przekonuje do tego, żeby na listach Prawa i Sprawiedliwości wejść do Sejmu wraz z Pawłem Kukizem.
No to właśnie o tyle ciekawe, że pan swego czasu w 2017 roku dokładnie mówił, że sukcesy są polskiej przedsiębiorczości, a nie Mateusza Morawieckiego. W okresie sprawowania władzy Morawiecki nie pomógł przedsiębiorcom, więc nie wiem, skąd się bierze jego dobry humor. Ktoś by mógł zapytać, na przykład nasi widzowie, skąd pana dzisiaj taki dobry humor i ta wiara w Mateusza Morawieckiego, że nagle będzie tym przedsiębiorcom pomagał jak może.
Mój dobry humor, panie redaktorze, zaczyna się od tego, że pana widzę po tylu latach.
Ja też się bardzo cieszę.
<laughs> A <laughs> jak wiadomo, do wirtualnej Polski dość często przychodziłem. Więc ja powiem tak, że to jest ta prawda etapu owego czasu. Mateusz Morawiecki w oczywisty sposób, ilokroć z nim rozmawiam, mówi o tym, że przedsiębiorczość teraz będzie tym punktem zwrotnym i ja to oceniam, że to jest ta właśnie mądrość etapu, że trzeba było pewne rzeczy zrobić, takie jak na przykład uszczelnienie systemu podatkowego. Kombinatorstwo nie jest przedsiębiorczością, żeby była sprawa jasna, czy złodziejstwo, a przedsiębiorcy po prostu zwyczajnie chcą trochę wiedzieć i trochę mieć swobody działania i tutaj ja się skłaniam ku reformie, o której od samego początku mówię, pewnie pan zacytuje moją wypowiedź, że jestem za tym, żeby zlikwidować CIT i wprowadzić zryczałtowany podatek przychodowy, czyli 100 zł zarobiłem, złotówkę oddałem państwu, jestem rozliczony i nie ma żadnych kosztów uzyskania przychodu. Państwo zyska znacznie większe przychody, a przedsiębiorca będzie wiedział za co, kiedy i jak ma płacić, bo nie do zniesienia są interpretacje podatkowe i o tym wszyscy wiedzą, od pani minister finansów począwszy, poprzez premiera.
No ale to nie będzie, panie pośle, ukłon w stronę takich wielkich zagranicznych korporacji, które no zdaje się nie są specjalnie no, poddane, nie wiem jak użyć delikatnego słowa, ale no, wydaje mi się, że nie są na tyle opodatkowane i tak kontrolowane, jak powinny być.
Znają moje zdanie.
Że my na tym nie korzystamy, na ich działalności u nas.
Efektywność podatku CIT to jest 0,75% mniej więcej. 1% oznacza większe przychody o 25% praktycznie. I jeżeli chodzi o duże korporacje, to one mogą sobie wyprowadzać pieniądze, bo to jest powszechne ich działanie za granicę Polski, ale po opodatkowaniu. Dziś koszty uzyskania przychodu powodują, że byle faktura za byle co powoduje, że wyprowadza się pieniądze za granicę, a w Polsce pozostawia się koszt, a więc brak podatku. I to jest jeszcze jedna choroba, z którą trzeba powalczyć Myślę, że w tej 10. kadencji.
Mhm.
Ja zamierzam poświęcić się, tak jak powiedziałem, przedsiębiorczości w przyszłym parlamencie. Gorąco zachęcam przedsiębiorców do tego, żeby głosowali. Jestem na miejscu 8 listy warszawskiej.
No właśnie, panie pośle, panie kandydacie, czy pan też nie jest, bo tutaj już takie pytanie stricte polityczne, czy pan nie jest przeciwwagą na tej liście warszawskiej też dla kandydatów Konfederacji, czy dla kandydatów Trzeciej Drogi? Oni sporo o tej przedsiębiorczości mówią, no a pan swego czasu był politycznie związany z liderami Konfederacji, ale na pewnym etapie pańskiej drogi pan się z nimi skonfliktował. Jak teraz pana relacje wyglądają z politykami Konfederacji? No i czy Konfederacja jest poważnym zagrożeniem dla Prawa i Sprawiedliwości, żeby nie uzyskać większości w Sejmie?
Panie redaktorze, no niestety z tyłu jest gdzieś bardzo duży zawód i nie waham się tego użyć, po prostu o takie, może to nie oszustwo, takie kombinatorstwo. Dziś już tam nie ma Winnickiego, a to Winnickiego robota była. Natomiast wie pan, jak ja jestem współtwórcą Konfederacji, jak ja jestem pomysłodawcą wręcz nawet powiedziałbym tej całej organizacji, od samego początku ona się miała najpierw nazywać Federacją, potem zmienili na Konfederację, żeby za bardzo się tylko ze mną nie kojarzyła. Ja to wszystko przełknąłem. Ale wie pan, to, że podczas kiedy się spotykamy, rozmawiamy, jakby budujemy ten system przyszłości, czyli te postulaty wszystkie, które ja tam pozgłaszałem, one do dnia dzisiejszego jeszcze istnieją. I proszę pana, nagle się okazuje, że koledzy za moimi plecami zbudowali partię, w której mnie nie ma. No to trochę nie tak. No to jeżeli Konfederacja tak będzie postępowała, a postępuje dalej, to Konfederacja jest po prostu takim small biznesem, który ma na celu tylko i wyłącznie dorwać się do władzy i nic więcej.
Ale w naszym studiu w Wirtualnej Polsce w programie Gra o Głos był w niedzielę pan Krzysztof Bosak, czyli jeden z dwóch liderów Konfederacji dzisiaj.
Nie ma tam żadnej idei.
On absolutnie zarzekał się, że Konfederacja nie chce żadnej koalicji z Prawem i Sprawiedliwością, a na pewno nie po tych zbliżających się wyborach, nie chce współpracy z Koalicją Obywatelską. Czy to są szczere intencje, czy są szczere słowa, czy pan wierzy w to podejście Konfederacji, czy nagle jak będą wybory, to Konfederacja stwierdzi, no nie, no teraz jest nasz czas, wchodzimy do rządu, obojętnie z kim.
Krzysztof Bosak jest mi bardzo znanym człowiekiem i ja myślę, że on jest najbardziej szczery, znaczy no, czy szczery, to sporo lat już go nie widziałem, a jak wiadomo, ludzie szybko się zmieniają. Natomiast mnie zawsze irytuje, jak Krzysztof Bosak mówi o tym, że praca jest wybitnym dobrem. Natomiast powiem tak, że Konfederacja jest ciekawym zjawiskiem, dlatego że tam przyparty do muru każdy polityk Konfederacji praktycznie mówi, że żartował. I w tych postulatach, które oni zgłaszają, ja pamiętam jak Mentzena, bo co by nie powiedzieć tam Mentzen, dzisiaj jeszcze tam Wipler się pojawił, więc kiedyś w jakimś zapleczu studyjnym zapytałem Mentzena o 100 ustaw, które napisał, bowiem ja je przeczytałem i mu szczerze powiedziałem, że 50% jest po prostu z automatu do wyrzucenia, albo to jest takie science fiction trochę, niepoważnie traktowanie polityki. A on mi powiedział szczerze zresztą, panie Marku, miało być 100, jest 100. Więc ja, wie pan, ja naprawdę z dużym dystansem patrzę.
Czyli co, czyli Mentzen oszukał wyborców, jakby napisał te ustawy tylko dlatego, żeby mieć tych 100 ustaw? No bo dzisiaj faktycznie Sławomir Mentzen się wstydzi tych ustaw albo ich nie zna, albo udaje, że nie zna, co wykazał między innymi Patryk Słowik w wywiadzie dla Wirtualnej Polski.
Tak, mówi, że tak. Na przykład, no i widzi pan, to jest tak, że Mentzen swoje nazwisko wystawił te 100 ustaw, to było w 19 roku i tych ustaw nigdzie pan nie znajdzie w żadnym internecie, oni posprzątali, oni są już inni. Jak oni co 4 lata są co i rusz inni, to ja bym proponował Polakom, żeby przemyśleli tą tezę, którą za chwilę powiem. Nie ma w tych wyborach miejsca na eksperymenty polityczne, naprawdę. Tu idzie rzecz o znacznie ważniejsze sprawy.
Mhm. Panie pośle, to zapytam jeszcze o rzecz palącą, która najprawdopodobniej stanie się na pewno tematem dnia, być może tematem tygodnia, czyli wprowadzania kontroli na granicach, bo tym grożą dzisiaj nam Niemcy, mówił o tym Olaf Scholz wprost. Chociaż nie wiem, czy słowo też groźba jest tu adekwatne, bo te kontrole pojawiały się już na przestrzeni ostatnich miesięcy czy też lat na granicy z różnymi krajami, ale teraz no właśnie, na granicy z Czechami mogą stanąć bariery. My taki kierunek słowacki uruchamiamy sami, tam będziemy te kontrole wzmacniać. No właśnie, tutaj jest też kwestia strefy Schengen, która, jak pisze portal Money.pl, no trzeszczy dzisiaj w szwach. Jak to się wszystko zakończy, jak polskie władze powinny na to reagować? Czy my naprawdę będziemy mieli problem nie tylko z kwestią wiz, z tak zwaną aferą wizową, ale w ogóle z nielegalną migracją w najbliższym czasie?
Jest akcja, jest reakcja. No, nikt chyba nie ma wątpliwości, że źródłem tego nieszczęścia Europy jest Angela Merkel i jej witamy. To, że przejeżdżają, znaczy Niemcy mają teraz łatwość, bo oni mówią, że to z Polski, granice z Polski oni przekraczają, no, w dziesiątkach tysięcy. Z całą pewnością nie jest to kierunek litewsko-łotewsko-białoruski. Może to mieć miejsce przez Ukrainę i może mieć to miejsce przez Słowację. To za chwilę będziemy wiedzieli. Polskie służby graniczne wprowadzają punkty kontrolne po to, żeby pushbacków nie było, którymi Niemcy tak bardzo w tej chwili szastają i szantażują Polskę. Sto kilkadziesiąt osób już zostało przekazanych Polsce. A co my mamy z nimi zrobić na litość boską? Przecież oni do Niemiec jadą. Przecież jak my stawialiśmy płot, płacąc gigantyczną kwotę, to Unia ni grosza nam nie dała. I pytam się w takim razie, a my ten płot to po co żeśmy stawiali? Ano właśnie po to, żeby między innymi do Niemców nielegalna imigracja nie była kierowana. To zamiast nam podziękować, to jeszcze Olaf Scholz tutaj mówi, że ta nielegalna to jest wina Polski. Ja myślę, że to jest wielka bezczelność pana Scholza i dobrze by było, żeby Scholz zanim coś powie, pomyślał albo przynajmniej zapytał się rządu polskiego, jaka jest prawda. My wprowadzimy te punkty graniczne.
Z Niemcami również, bo z tamtego kierunku też do nas przechodzą ludzie niezadowoleni na przykład z bytu niemieckiego, ale ja mam taką propozycję, która w absolutny sposób skończy tę migrację. Otóż ta propozycja polega na tym, że socjal powinien być obniżony we wszystkich państwach Unii Zachodniej do najniższego, który jest stosowany według zasady konwoju, do najwolniej jadącego, czyli najniższego socjalu w Europie. I się skończą te migracje po pieniądze do Unii Europejskiej i do Niemiec. I proponowałbym, żeby to przemyśleli, a nie teraz szastanie tysiącami ludzi, bo powiem, że to, co się dzieje w tej chwili we Włoszech, to po prostu włosy dęba stają. Oni muszą bronić granicy Unii Europejskiej. Tu nie chodzi o... Ale z drugiej strony, no panie redaktorze, no, setki tysięcy euro Niemcy płacą fundacjom, które statkami przewożą na Lampedusę ludzi, no, tych z Afryki. Przecież to jakiś crazy jest w ogóle. Czy Niemcy w ogóle panują nad sobą?
Chociaż z drugiej strony setki tysięcy migrantów do Polski przyjechało na legalnych wizach pracowniczych, co też no, opozycja wytyka hipokryzję tutaj rządowi w tej sprawie.
Nie ma. Ja myślę, panie redaktorze, że w dużej części mylimy te dwie wizy. To znaczy, to nie jest wiza. Pozwolenie na pracę, a wiza to są dwa światy. Jeżeli minister spraw zagranicznych mówi o tym, że od marca jest prokuratorskie dochodzenie w tej sprawie, że dotyczy to dwustu kilkudziesięciu nielegalnie wydanych wiz, to skąd się te tysiące biorą? <clears throat> I szczerze powiem, że ja jestem o tyle zbulwersowany, że jak widzę teraz jakieś protesty czterech Afrykańczyków, którzy mówią, że dali łapówkę i żądają pod konsulatem, którego nie ma, wydania wizy, to przepraszam bardzo, honorowe konsulaty to nie są wydawania wiz. A poza tym te 31 czy 32 punkty skasowane za Sikorskiego dzisiaj przynoszą efekt outsourcingowy, czyli to nie urzędnicy łapówki brali, tylko ktoś brał, bo nikt do dzisiaj tego nie wie.
Musimy...
No, złapcie tych, co brali łapówki, po prostu.
Panie pośle, bardzo żałuję, ale musimy w tym miejscu zakończyć, chociaż tematów miałem przygotowanych jeszcze sporo.
Ja też.
Jeszcze mam nadzieję, że będzie okazja porozmawiać przed wyborami, a na pewno po wyborach.
Oho. <laughs> Mam nadzieję wielką.
Bardzo dziękuję, dużo zdrowia życzę, kłaniam się.
Dziękuję serdecznie.